Cześć, słuchajcie, jadę na karnawał do Sitges. Tam się podobno odbywa najfajniejszy karnawał w ogóle tutaj w tej części. Nie wcale nie w Barcelonie, tylko właśnie w Sitges, więc no autobus i jedziemy z Hiszpanami, będziemy się dobrze bawić. Dotarłem do miejscowości Sitges, to jest takie miasto oddalone od Barcelony około 30-40 km. To jest w ogóle miasto, w którym dziś odbywa się karnawał, największy pochód karnawałowy. Nie Barcelona, tylko właśnie Sitges, nie? W związku z tym idę, zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. Pełno ludzi, kupę samochodów, kupę poprzebieranych ludzi, kupę dzieciaków. No, czuć taki rzeczywiście fajny, świąteczny, odświętny klimat. Także idziemy, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. I popatrzcie, o tutaj pan idzie, ładnie ubrany, przebrany. Tu mamy następnych. Wszyscy czekają, wszyscy gdzieś idą właśnie w stronę pochodu, który będzie się za chwilkę odbywał. Teraz będzie pochód dzieciaków, no a wieczorem właśnie koło godziny 20 zaczyna się ten właściwy, prawdziwy pochód, na który mam nadzieję, że dotrę. Słuchajcie, absolutne morze ludzi, po prostu wszyscy idziemy w stronę właśnie miejsca, gdzie znajduje się Ruta, wszyscy poprzebierani. Część osób idzie oglądać, jak będzie to wyglądało, część osób będzie brało w tym udział. Całe rodziny z dzieciakami, młodzi, starsi. O, generalnie, <laughs> generalnie, jak widzicie, całe miasto się bawi i całkiem fajnie to wygląda. Także zobaczymy, jak będzie wyglądało dalej. Na ulicach miasta znajduje się tutaj taki system głośników, które grają w tym momencie muzykę. W związku z tym, czym bardziej jest to taki fajny, wakacyjny klimat takiej ciągłej imprezy czy fiesty. Centrum, słuchajcie, centrum Sitges. Tutaj dzieje się, że tak powiem, cała impreza, która się odbywa. Jak popatrzycie, całe miasto generalnie przystrojone w bardzo takich fiestowych, imprezowych barwach, kolorach. Ludzie uśmiechnięci, chodzący po ulicach, przebrani, dzieci, rodziny, wszyscy generalnie. Odbywają się tutaj właśnie pokazy, w tym momencie jakieś pokazy lalek. No a my szykujemy się i czekamy tak naprawdę na to, co jest główną atrakcją dzisiejszego dnia, czyli wielką paradę. No ale do tego mamy parę godzin. Chodźmy, zwiedzimy sobie w takim razie Sitges. Bardzo przyjemne nadmorskie miasteczko, fajny taki klimat takiej nadmorskiej wioski, wiecie, takiej rybackiej, gdzie generalnie można właśnie czekać, aż przyjadą, przypłyną łodzie ze świeżymi rybami, a przy okazji to wszystko takie podlane klimatem. Podlane wszystko takim klimatem właśnie imprezy, fiesty, karnawału, tego wszystkiego, co właśnie tutaj w tym momencie się odbywa. Bardzo fajna sprawa. Sitges jest bardzo takim klimatycznym miejscem, to cały czas staram się wam podkreślić, jakby pokazać, no ale rzeczywiście jest to naprawdę bardzo, bardzo miłe i sympatyczne miasteczko, w którym znajdziemy zarówno taką nowszą część hotelową, ale tak samo, wiecie, ta stara część, te stare mury miasta, no robią niesamowite wrażenie. A ponieważ jest to miasteczko nadmorskie, no to kierujemy się w stronę plaży. I z tego, co z tych odgłosów, które mnie dochodzą, wygląda, że na plaży dzieje się naprawdę gruba i fajna impreza. Kosmicznie fajne miasto, naprawdę rewelacyjnie. Morze, plaża, fajne jedzenie, super klimat, naprawdę rewelacja.
Jeżeli będziecie się wybierać gdzieś w okolice Barcelony, no to Sitges to jest chyba naprawdę jeden z pierwszych kierunków, który powinniście rozważyć. Genialny. Widzicie, całe rodziny przebierają się i przychodzą właśnie świętować tutaj karnawał, bawić się podczas tego fajnego i przyjemnego czasu. Pogoda dodatkowo, że tak powiem, nas rozpieszcza. Około 20, 18, 20 stopni, słońce, delikatne chmurki, ale z drugiej strony plaża, morze. Naprawdę rewelacja. Jako że mamy trochę czasu do tej parady, która ma się rozpocząć wieczorem i która tej takiej głównej parady karnawałowej, no to idziemy pozwiedzać sobie trochę stare miasto. Chodźcie, bo naprawdę wygląda, że zapowiada się rewelacyjna wycieczka. Vamos! Tu odbywała się parada dzieciaczków, która miała miejsce tam koło 12. No i jak widzicie, tu zaraz przy plaży fajne miejsce, można było zorganizować właśnie tą paradę. Teraz jest chwila przerwy, w związku z tym, no można może coś zjeść, jakaś kawka. Kawa to jest w ogóle dobry pomysł. Jak widzicie, tutaj jest całkiem fajna rzecz, bo oprócz oczywiście palm, które są takim typowym symbolem wakacji, to też zabudowa, którą tu widzimy, jest taka, wiecie, z czasów właśnie tego modernizmu, czyli tych czasów XIX-wiecznych, przeplatana budynkami, które są w sumie dość nowoczesne. Nie może bardzo nowoczesne, ale powiedzmy takie lata 90., 2000. W związku z tym całkiem przyjemny, fajny klimat tego miasta. To miasto takie z jednej strony ma tą właśnie swoją taką duszę, a z drugiej strony jednak ta nowoczesność, która gdzieś tam cały czas z jednej czy z drugiej strony nas dosięga. Idę na kawę. Słuchajcie, super sprawą w tej imprezie, w tym pochodzie właśnie jest to, że przebierają się absolutnie wszyscy. Nie tylko dzieciaczki, młode i tak dalej, ale również starsi, będący w średnim wieku, ale też zupełnie starsze osoby, które tak naprawdę przebierają się właśnie, chcąc wziąć udział w tym super fajnym tak naprawdę wydarzeniu. Słuchajcie, Sitges nazywane jest również europejską stolicą homoseksualistów. Chodzący za rękę mężczyźni czy kobiety, absolutnie normalna sprawa w tym mieście. W związku z tym, jeżeli macie z tym problem, no to macie z tym problem. Sitges, jedno z najbardziej tolerancyjnych miast w Europie. Zapraszamy. No, jak widzicie, impreza po całości. W związku z tym, żeby nie przegapić też fajnych kadrów, odkładam na chwilę kamerę, biorę w rękę aparat i idę porobić parę fajnych fotek, bo fotki z tego wydarzenia będą naprawdę zacne.
No to spacerując sobie właśnie po ulicach Sitges trafiłem na miejsce, gdzie są przygotowane wszystkie platformy, no bo to w końcu na tych platformach będą tańczyć i będą odbywały się no tańce, tak? No trzeba przyznać, że pod tym względem Hiszpanie nie mają sobie równych w Europie, a może i nawet na świecie, no na świecie, no może Brazylijczycy podobnie, ale generalnie karnawał, Hiszpania, rewelacja. Warto, zdecydowanie warto przyjechać, warto sobie zobaczyć, chociaż no przynajmniej raz w życiu. Nie? W Hiszpanii nie ma tego, co jest w Polsce, takie dość popularne. Tutaj nie chodzi się do sklepu, nie kupuje się na przykład chipsów, nie siada się na jakimś murku i tam, wiecie, nie konsumuje się chipsów w ten sposób. Cała ta taka spotkaniowa otoczka i właśnie ten cały spotkaniowy klimat, on się odbywa w knajpach. Knajp jest niezliczona ilość, naprawdę. I oni po prostu w tych knajpach siedzą, jedzą, piją, dobrze się bawią i są ze sobą w swoim towarzystwie. Tak czekamy do jeszcze przez następną godzinę do tego, żeby rozpoczął się właśnie pochód karnawałowy.
Słuchajcie, no to tak jak widzicie, tak wygląda karnawał. Niestety nie wszystko byłem w stanie nagrać i nie wszystko mogłem sfilmować. Po prostu miejsce, w którym stałem, było przeznaczone do robienia zdjęć. W związku z tym no, mam ich rzeczywiście dość sporo, bo w takiej wstępnej wersji jest ich około 1500, w związku z tym no, rzeczywiście udany wyjazd. No tak jak widzicie, karnawał w Sitges rzeczywiście prezentuje się rewelacyjnie. Te wszystkie stroje, w ogóle wiecie, cała otoczka i tak dalej. No rzeczywiście dużo, dużo fajniejszy i dużo lepszy niż to, co możemy znaleźć w Barcelonie. W Barcelonie ten karnawał jest po prostu mniejszy ze względu na to, że właściwie każda z dzielnic organizuje go samodzielnie. Jeżeli w takiej sytuacji będziecie chcieli się kiedyś wybrać na karnawał, no to Sitges jest zdecydowanie tym miejscem, gdzie powinniście się udać.
Muszę biec, bo za dwie minuty mi autobus odjeżdża. Mam nadzieję, że zdążę, bo jak nie, to mam 40 km z buta. Więc słabo by było. Więc biegnę. No i musicie mi wybaczyć. Resztę plus moje przemyślenia już dogram w Barcelonie na miejscu. A, pewno. Dobra, biegnę. Zdążyłem w ostatniej minucie, ale zdążyłem. Teraz tak, szybkie przemyślenia na teraz. Przede wszystkim strasznie długo. Ponad, no nie, 2 godziny. 2 godziny bite non-stop, platforma za platformą i tak dalej. Długo. W pewnym momencie już mam dość. Przemyślenie numer 2. Jeżeli ktoś ma kompleksy, przyjeżdża do Hiszpanii, ogląda karnawał w Hiszpanii i nie ma żadnych kompleksów. Żadnych odnośnie niczego. Te dziewuchy po prostu ruszają się niesamowicie. Widać, że lubią zjeść, w związku z tym boczki mają fest, celulit, czy jak to tam się nazywa, to samo. Kompletnie im to nie przeszkadza, wszyscy się zarąbiście bawią. Naprawdę, macie kompleksy, Hiszpania. No i trzecie przemyślenie, to właśnie odnośnie tych dziewczyn. Ja dochodzę do wniosku, że część z tych pokazów to jednak nie do końca była dla dzieciaków, naprawdę. No, także tyle na gorąco. Właśnie gorąco. No i lecę na Barcelonę.